Po przerwie na mecze reprezentacyjne powracamy na boiska Lotto Ekstraklasy. Drużyna Bruk-Betu Termaliki Nieciecza zmierzy się na swoim stadionie z liderem tabeli Jagiellonią Białystok. Będzie to mecz na szczycie tabeli, ponieważ piłkarze trenera Czesława Michniewicza to wicelider. Dodajmy również, że mają tyle samo punktów co Jagiellonia. Niedzielni rywale Termaliki są lepsi tylko pod względem bilansu bramkowego.
Mieliśmy troszeczkę więcej czasu, żeby przygotować się. Nie wszyscy zawodnicy byli, kilku zawodników było lekko kontuzjowanych, nie było Gutkowskisa, ale teraz już wszyscy są do naszej dyspozycji. Trwa rywalizacja o miejsce w osiemnastce, później na końcu podejmiemy decyzję, kto zagra w podstawowym składzie. Na pewno przyjeżdża zespół, który gra bardzo atrakcyjną piłkę, strzelił najwięcej bramek ze wszystkich zespołów w Ekstraklasie, dwadzieścia jeden. Zapowiada się bardzo fajny mecz. piętnasta trzydzieści niedziela, myślę, że tutaj biletów już nie ma z tego, co czytałem. Wiele osób będzie chciało obejrzeć ten mecz. My postaramy się zagrać jak najlepiej, gramy z liderem, mamy tyle samo punktów. Ten, kto wygra, będzie dalej liderem w Ekstraklasie już samodzielnym. Na pewno my i Jagiellonia będziemy dążyć do tego, żeby rozstrzygnąć ten mecz na własną korzyść i zapowiada się dobre widowisko.
Początek meczu w niedzielę o godzinie piętnastej trzydzieści.